Cześć, witajcie ponownie na kanale Wojwachbricks. Wczoraj podczas nagrywania recenzji nie wychwyciłem błędu związanego z ramieniem i łyżką, dlatego też dzisiaj powiem Wam dokładnie, o co chodzi. Jak pamiętacie z recenzji, wszystkie trzy siłowniki są ustawione w jednej linii, przez co środkowy siłownik, który jest odpowiedzialny za ruch łyżki, zmienia nam jej pozycję podczas podnoszenia i opuszczania ramienia, mimo że sterujemy tylko ramieniem, a nie sterujemy w danym momencie samą łyżką. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Przykładowo nabieramy ziemi do łyżki, odginamy ją, żeby ona nam się nie wysypała. No i teraz podnosimy ramię. No i zobaczcie, łyżka nam się z powrotem otwiera. W momencie, jak ją w tej pozycji odchylimy do tyłu, no i będziemy chcieli, o i widzicie, jak chcemy zjechać ramieniem w dół, to w tym momencie już nam się to blokuje, nie możemy dalej nim ruszyć. Musimy najpierw odgiąć łyżkę i dopiero wtedy możemy dalej tym ramieniem sterować. W momencie, jak przepiąłem ten siłownik na aksla w miejscu podpięcia ramienia, to wszystko już działa prawidłowo i możemy sprawdzić od razu. Odchylamy łyżkę i podnosimy ramię i łyżka już nam się nie otwiera. Wszystko działa poprawnie. No i też z zamkniętą łyżką możemy sobie zjechać na sam dół, nie tak jak poprzednio. Mniej więcej tutaj na tej wysokości nam się to wszystko blokowało. No i to wszystko, co chciałem dodać do wczorajszej recenzji. Żadnych innych problemów, błędów tutaj jak na razie nie odkryłem. A na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.